Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Lamianekk, a witajcie w kolejnym materiale na moim kanale. W dniu dzisiejszym lecimy sobie z kolejną skrzyneczką z eventu Firework Frenzy. Dzisiaj może zrobimy sobie ukrytą skrzynkę. E, wiem, że tutaj trzeba to jakoś otworzyć, ale czym? Aha, tutaj był ten kluczyk e, i tutaj przecinamy sobie kłódkę, także pojawia nam się skrzyneczka Special Delivery Case. E, Będziemy sobie ją otwierać razy trzy, ponieważ jest za pięćdziesiąt czterdzieści trzy otwarcia. E, więc no co, liczymy sobie oczywiście standardowo na jak najfajniejszy proficik. E, I zobaczmy sobie pierwsze otwarcie, od razu proficik, więc bardzo ładnie. Ciekawe, czy ta skrzynka jest na Case Battle, tak szczerze nie wiem, e, ale zaraz możemy to sprawdzić. W sumie sprawdzimy sobie to po, e, po otwarciu, no nie, po przyznaniu odpowiedniej ilości punktów. E, zaczęliśmy od dwa do zera, teraz mamy gorsze otwarcie, mamy e, dwa do jednego, Remote Control i ten Just Smile, one coś mogą być warte, e, ale jednak nie są. Dobra, czyli mamy już dwa do dwóch. Było fajnie na początku, ale teraz e, już nie jest. dwa do trzech. Dobra, lecimy sobie dalej. Remote Control po raz kolejny. E, cyk. O, ale tym razem już Minimal Wear i on sam by nam zwrócił te skrzyneczki, więc fajnie. Cyrexik, Remote Control i to jest potencjał na cztery do trzech. I czy tak się dzieje? Tak się dzieje. Ledwo, bo ledwo, ale się jednak wydarzyło. Także cztery do trzech. E, no i zobaczmy sobie, co tu będzie kolejnego. cztery do czterech. Ok, bardzo, ale to bardzo wyrównana skrzyneczka. Jakby nie patrzeć, e, więc zobaczmy sobie dwie, dwadzieścia sześć złotych i dwanaście groszy, czyli cztery pięć. No tutaj niestety się nam nie udało. E, kolejne otwarcie czterdzieści sześć, ale ten A U G Arystokrata nam tutaj nie pomógł. cztery do sześciu. E, Continuum. I co to jest? cztery siedem. No dobra, czyli zaczęło się fajnie. No teraz jest zdecydowanie gorszy okres, ale zobaczymy, jak to się zakończy zaraz. cztery osiem albo cztery dziewięć, już nie wiem, pogubiłem się w liczeniu. E, no i ostatnie dwa otwarcia, ostatnie otwarcie prawdopodobnie. Czy ten Remote Control jednak nam da na profit, czy nie da? E, czy da, czy nie da? Niestety nie daje, także cztery do dziesięciu się skończyło i zobaczmy, czy jest ta skrzyneczka na Case Battle. Special Delivery Case za szesnaście złotych. Jest Special Delivery Case. O, no to dajemy sobie na buście. Możemy dać sobie nawet dwadzieścia tych skrzyneczek, damy sobie na cztery graczy, albo zagramy sobie na dwóch. W sensie na dwa teamy, o. Tak sobie damy i teraz zobaczmy, czy uda nam się wygrać. E, dodaliśmy sobie na buście te skrzyneczki, także powinno nam lecieć zdecydowanie lepiej niż przed chwilą. Bot Emily i bot Adrian przeciwko mnie i botowi Isamu.
Najdroższy skinek A W P Boom, fajnie by było, jakbyśmy oczywiście ją dropnęli, ale taki Big Ironic też mógłby sobie lecieć i to nawet dość często, żebyśmy sobie robili przewagę sto dziewięć, sto dziewięć i sto dziewięć. Dobra, bardzo fajnie nam poleciało. Jakiś tam zapasik jest. No i co? I budujemy tą przewagę, żeby zaraz jak oni sobie coś przez przypadek dropną, żeby być oczywiście przed nimi i wygrać finalnie tą bitewkę. No na razie bot i sam ma tutaj najwięcej i on mi najbardziej pomaga, w sumie bardziej mi pomaga niż ten, niż ja sam sobie, ale no poczekamy, to się może odwrócić, oni jeszcze mogą coś dropnąć, tak jak w tym wypadku już dziewięćdziesiąt złotych różnicy jest, aby do tego leci skaucik, ale na całe szczęście tylko field tested, także, także on nam nie, nie zrobił jakiejś krzywdy. Leci nam teraz i samu dropnął skaucika kolejnego, ale zaś pojawia się tutaj teczek Remote Control i w drugą stronę też, ale no robi się niebezpiecznie, robi się niebezpiecznie na te dziewięć skrzyneczek przed końcem, strasznie nas doganiają, strasznie nas doganiają, to jest kwestia jednego skauta Big Iron i to się i to się psuje wszystko w naszym to się psuje wszystko naszym względem. No dobra, to jest G G. To jest G G. Ja się tego nie spodziewałem, że tu w ogóle takie coś może wylecieć. Nawet nie wiedziałem, że takie coś jest w tej skrzynce. Także to można śmiało powiedzieć, że są ostatnie cztery skrzyneczki, bo nie odrobimy tego. Nie odrobimy tego za żadne skarby. Także no co, dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. W tym odcineczku to będzie wszystko. Słyszymy się jutro standardowo na filmach, na codziennym otwieraniu skrzyneczki, o ile nie dropnie mi dzisiaj koska, możecie to zobaczyć już za trzydzieści minut na kanale. No i słyszymy się oczywiście na streamku. Dzięki za oglądanie i do jutra. Siemaneczko.